No siemano widzowie, z tej strony pracownik Żabencji, ten i dzisiaj akurat to będzie nie jakiś długi film, ale tam jeszcze może coś nagram, zobaczymy. Ale wczoraj akurat jak był, no powiedzmy taki mini update, co mi zrobił nam na Steal a Brainrot, co mi nam zrobili, została dodana właśnie taka jakby też jakaś maszyna, co tu jak się wsadza brainroty, potem się robi taki event i dostaje się naj, najgorszą rzecz. Wylatuje z dywanu po prostu taka krewetka Tortini Shrimpini. To jest najgorsze. I głównie jeszcze taki jakiś brainrot, taki no, tych brainrot nie idzie zdobyć i to też to jest bez sensu akurat. Ale dobra, nie, nie będę przedłużać odcinka, więc dzisiaj akurat robimy tak, prawdopodobnie już wiecie, czy nie wiem, czy to wczoraj było na odcinku, ale nagranie mi się niestety tam zepsuło coś, no i nie do końca niestety wyszło. Ale wsadziłem do Fuse'a Black Hole Goatka, który mi wyleciał. Tutaj później właśnie też wsadziłem tego Black Hole Goatka, Black Hole Goata. Tutaj tego. Głównie i tutaj, jak pamiętacie, mi to wyleciało, to był też mega rak. I tutaj teraz idziemy siup, tutaj, tu. Y, tutaj co jeszcze wsadziłem? No, naugi, naugi. Wsadziłem i do tego jeszcze tu coś. A nie tu. Dobra. No i głównie teraz zrobimy tego opening. I, i no, żeby mi nie wypadła rawaka.
La vacca prese presente.
Tak. Zmarnowane jakieś piętnaście milionów. Super. Nie no, widzowie. Ten fuse to scam. Dobrze, że sami to już usuwa za dwa dni. Nie osiem godzin, czyli dokładnie za trzy dni. To jest scam totalny. No, zobaczę, co jakbym wsadził na przykład tak te, te rozkombi tutaj. No niby dużo procent daje, ale z rakiem to jeszcze więcej. No, no, no i tak jakbym wsadził. Ja ostatnio i te robiłem fuse'a z, taki, z takim jednym kolegą. On był wczoraj na odcinku. Pozdrawiam Exit Fox cztery pięć sześć, pozdrawiam go. I głównie to ja tak było. Ja dobra, myślę. Dobra, fajnie będzie, w, zrobię to tam. No i mi się nagle to wylosowało. No i po, pomyślałem też tak, o, co jakby to wsadzić do fuse'a? Stwierdziłem nie. Ale później też wpadłem na pomysł właśnie, bo ja na altkoncie mam jeszcze takie rozkombi. Od kolegi dostałem piętnaście milionów na sekundę, takie najzwyklejsze z bubblegamem. No i ja myślę, dobra, wsadzę do fuse'a. Wsadziłem dużo rozkombi, bardzo dużo inne brainroty, zmarnowane dwieście milionów. Kolega też sto milionów, około sto milionów fuse'a i tak nic. sto, sto milionów brainroty, które zarabiały y, około sto milionów. Właśnie te wszystkie, czyli cztery brainroty, które on wsadził, które zarabiały cztery miliony, czy te, no, no sami wiecie, sto milionów. No i wypadło mu rawaka.
Ja pomyślałem, dobra, też to zrobię, będę odważny, no i zrobiłem. No i też Rawaka. Więc jak sami to ogląda, teraz zastanawiam się, czy zmienić drużynę, czy Team Janter, czy Team Sami nadal. Jak sami nic innego nie da, to będzie koniec. E, I to głównie wszystko na ten odcinek. I widzowie, jak chcecie, ja tutaj mam takie niektóre brainroty. Ja mogę wam dać, na przykład mogę tego Carlo, Tortini, Shrimpini, Carlo ten, Rawakę dać, Chihuahuy, Bantacini, Frostini, Christmas ten jakiś, te tutaj, e, tutaj to też, to też, to też, to. I no głównie poza tymi sekretami. No i to, to ja wam to wszystko mogę dać, tylko poza sekretami tymi. No więc to wszystko piszcie w komentarzach, czy chcecie i czy chcecie jakieś odcinki też z update'u, więc tam pisz, piszcie. I to wszystko na ten odcinek. Bye.